Naszym gościem jest dzisiaj Agnieszka Holland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy oglądałem ten film, Obywatela Jonesa oczywiście, bardzo zainteresowała mnie postać Waltera Durantiego i to, w jaki sposób pani go pokazała. I zastanawiam się, w jaki sposób pani myślała o tej postaci. Czy raczej jako człowieku, w którym gdzieś, który jest uwikłany po prostu w te wszystkie układy władzy tam, że z tego wynika jego, że tak powiem, konformizm, czy raczej dla pani on był takim bardziej jednoznacznie negatywnym bohaterem? Bo mnie się wydaje, że to pierwsze, ale...
No, takich jednoznacznie negatywnych postaci nie ma właściwie, chyba że mamy do czynienia z psychopatami.
No tak.
A Duranty nie był psychopatą, można powiedzieć, że był cynikiem, że był jednocześnie w pewnym sensie idealistą, że był narcyzem, że był takim bon vivant, że był sybarytą i że był człowiekiem głodnym władzy, głodnym wpływu. I to wszystko się jakby kłębiło w jednym, ale takie cechy charakteru u dziennikarza stwarzają duże niebezpieczeństwo, że może on łatwo się dać skorumpować. Nawet jeżeli ta korupcja ma cechy korupcji ideowej czy politycznej. Że jeżeli nawet on wierzy w to, że kłamiąc, czy przeinaczając prawdę, czy przemilczając pewne fakty, służy pewnej słusznej agendzie politycznej czy ideowej, to nie zmienia faktu, że zdradza prawdę, czyli zdradza podstawowy etos swojego zawodu. Więc to jest taki paradoks. No, nie musimy daleko szukać, znamy takich dziennikarzy dzisiaj wielu i to po obu stronach, można powiedzieć, sporu politycznego. I takie podstawowe pytanie, które sobie w związku z tym zadaję, czy w momencie, kiedy media i ci dziennikarze z różnych powodów, czy z powodów jakby właśnie takiej korupcji monetarnej, czy z powodu korupcji politycznej, są gotowi zdradzić prawdę dla jakiegoś celu, to czy w ogóle demokracja może przetrwać? Czy w ogóle dziennikarstwo ma jeszcze jakikolwiek sens?
I to też jest paradoks, że ten cel to nie musi być cel ekonomiczny, to może być cel, który z ich punktu widzenia jest etycznie słuszny, prawda? Bo to jest ta idea, w którą oni wierzą, system polityczny, który wierzą, że będzie sprawiedliwy, tak?
Tak.
I na tym polega paradoks.
Tak. Tak. No to Miłosz to opisał w tym analizie swojego zniewolonego umysłu, pokazując jakby różne odmiany tego Ketmana, tego oddania się pewnej ideologii czy pewnemu reżimowi. I te powody były bardzo różne. Ja jestem z dziennikarskiej rodziny i mój ojciec był do pewnego momentu przekonanym komunistą. Matka może mniej, ale była przekonana do tego, że generalnie rzecz biorąc nowy system społeczny jest słuszniejszy i sprawiedliwszy niż ten poprzedni. I w jakimś sensie oni oddali swój talent, swoją energię, swoje życie W poczuciu, że służą słusznej sprawie, a na pewno jakby dochody nie były ich motywacją. Także osądzając tego typu postawę, jednocześnie staram się ją zrozumieć, czy mogę ją zrozumieć, przez to między innymi, że mogłam obserwować te zmiany, które następowały w tamtym pokoleniu ludzi, których znałam.
Mhm. Mój dziadek też był w PZPR. W pewnym momencie opuścił partię z takich samych powodów, z jakich opuścili ją Karol Modzelewski czy Leszek Kołakowski, ale do końca życia pozostał socjalistą z przekonań, prawda? Więc to takie historie są też w mojej rodzinie. Bardzo dobrze tę postawę znam i też ją jakoś staram się zawsze zrozumieć. Zwłaszcza, że właśnie mój dziadek jednak opuścił PZPR w momencie, kiedy zobaczył, że z tą ideą nie ma to nic wspólnego.
No, w pewnym sensie to były tragiczne wybory, co też jakoś ten film pokazuje, dlatego że kiedy zdamy sobie sprawę, jaki był kontekst polityczny tego okresu międzywojennego, szczególnie w latach 30., kiedy skutki wielkiego kryzysu, skutki po pierwsze I wojny światowej i ogromne cierpienie i śmierć milionów i takie poczucie, że to okrutny kapitalizm doprowadził do tej rzezi w pewnym sensie i z drugiej strony ten kapitalizm po wojnie jakoś się nie zreformował, tylko doprowadził do wielkiego kryzysu i do narodzin faszyzmu. I wydawało się wtedy, dla wielu się wydawało i jeszcze po wojnie, no bardzo długo, do dzisiaj się wielu wydaje, że ten projekt komunistyczny, sowiecki, akurat w wydaniu sowieckim, bo innego nie było, jest jakąś szansą dla ludzkości, żeby zbudować lepszy ład. No i w tym filmie staram się pokazać takie postawy od czysto oportunistycznych, politycznych, jak tych brytyjskich czy amerykańskich polityków, którzy zdają sobie sprawę z tego, z prawdy o Stalinie, tak, ale po prostu uważają, że trzeba to zaakceptować, ponieważ jest to lepszy wybór niż jakiś inny.
Jaka jest prawda?
Przez Adę, która jest ideowa i myśli rzeczywiście, że po Durantego, który jakby gra na tych dwóch fortepianach, ideowym i czysto cynicznym i takim narcysystycznym.
Pani film oczywiście opowiada też o Wielkim Głodzie, o ludobójstwie, którego dopuścił się Stalin na Ukrainie. Zawsze, kiedy oglądam filmy, w których ludobójstwo jest pokazane, to myślę sobie, że jest bardzo trudne decyzje czekają przed reżyserami, reżyserkami robiącymi takie filmy, jak pokazać taką tragedię i taki horror. Zarówno mam wrażenie, że jest to pytanie natury estetycznej, jak i etycznej. Więc w jaki sposób pani myślała, jaki miała pani pomysł tutaj, żeby rzeczywiście na obu tych poziomach była pani zadowolona z tego?
Etycznej, tak. No, wie pan, bardziej, że estetyczne tutaj ma wymiar etyczny, trudno to oddzielić.
Oczywiście, to tak jak mówię, trudno to rozdzielić, tak.
Tak, no jest to zawsze trudne bardzo. I ja zdaję sobie sprawę, ponieważ podchodziłam do tego kilkakrotnie, zdaję sobie sprawę z zagrożeń i też z ograniczeń. W wypadku akurat pokazania głodu jest takie podstawowe ograniczenie. Tak samo jak, nie wiem, na przykład wypuszczonych z obozów koncentracyjnych.
Gdzie znaleźć takich chudych statystów?
Czyli już takie pragmatyczne względy po prostu, tak.
No tak. To jest taki podstawowe kryterium, to jest kryterium wiarygodności.
No tak, oczywiście.
Tak. No więc oczywiście szukaliśmy jak najchudszych, ale nie znajdzie się dzisiaj tak chudych, chyba że są w ostatnim jakimś stadium AIDS-a albo właśnie jakiegoś strasznego nowotworu. Stawałam przed takim, pamiętam, że w pewnym momencie jak Spielberg z Tomem Hanksem produkowali taką miniserię dla HBO, Kompania Braci, to zaproponowali mi, żebym zrobiła epizod, jeszcze tak mówiąc, że tylko ja bym to umiała zrobić, to było po Europie, Europie i miałam taką, no, epizod właśnie jak ta kampania wyzwala obozy koncentracyjne.
Kompania Braci?
No i ja to przeczytałam, doszłam do wniosku, że nie jestem w stanie tego zrobić, że te materiały filmowe, które pokazują te żywe szkielety, są tak ikoniczne i tak mocne, że po prostu nie jestem w stanie tego zrekonstruować w sytuacji fabularnej. I pamiętam rozmowę na ten temat i oni mówili, że no ale będziemy mieć manekiny. Ja mówię, no dobrze, manekiny, rozumiem, że można szkielety, manekiny, ale to, co było najbardziej wstrząsające również dla tych żołnierzy, że te manekiny się ruszały i miały żywe oczy. A oni powiedzieli, no tak, ale mamy animatroniczne manekiny. I wyobrażenie, że będę uruchamiać te jakby te, nagle powiedziałam, nie, nie mogę tego zrobić i zrezygnowałam z tego, więc <laughs> tak.
No to brzmi strasznie.
No więc tutaj była taka jakby moja granica, ponieważ nie można tego było pokazać jakoś tak pars pro toto. Pamiętam, jak kręciłam Europę, Europę i była ten młody człowiek, który jest w szkole hitlerowskiej, przyjeżdża na przepustkę do Łodzi, gdzie sądzi, że jest jego rodzina i jego rodzina jest w getcie. Do getta nie można wejść, ale można przejechać tramwajem przez getto i zrobiłam, że tam te szyby są zamalowane i że on sobie taką dziurkę i przez tą dziurkę to widzi. I taka jakby fragmentaryczność tego pozwoliła wyrazić coś, co byłoby inaczej trudne do wyrażenia, inaczej niż jakimś takim tępym opisem.
Podobnie jest, mam wrażenie, trochę w Synie Szawła, że tam wszystko, te największe okropieństwa są na drugim planie w nieostrości, prawda?
Zresztą nieadekwatnym. Tak są w nieostrości tam. Tak, no więc trzeba szukać takiego. Akurat w wypadku tutaj tej sekwencji głodu, od której żeśmy zaczęli w ogóle kręcenie, zdając sobie sprawę, że jeżeli tu nawalimy, jeżeli to nam nie wyjdzie, no to w ogóle nie ma po co kręcić reszty, bo chociaż jest to film o wielu sprawach, to jakby jądrem, takim sercem tego jest to zobaczenie tego głodu.
Obywatela Jonesa.
Głód jest bardzo trudno zobaczyć, dlatego że tam nie ma stosów trupów, tam jest cisza i na to żeśmy się zdecydowali.
Mhm.
Cisza, samotność i właściwie pustka.
Pustka, prawda? Nie ma ludzi.
Tak.
Mhm.
I są dwie tylko sceny, kiedy widzimy wyraźniej ludzi jakby w tej sytuacjach takich, to jest ten wóz z przejeżdżającymi trupami, gdzie się rzuca to dziecko.
Mhm.
I to jest akurat sytuacja, która dziadek scenarzystki to widział i przeżył. I to jest coś takiego, co prawdopodobnie uformowało jej wrażliwość.
Mhm.
Więc bardzo chciałam to jakby pokazać, żeby to miało taką siłę. No i ta sytuacja, kiedy bohater znajduje się wśród dzieci, które karmią go jakimiś kawałeczkami mięsa.
Mhm.
No i tyle. No. Więc w gruncie rzeczy jest, znaczy jest tam oczywiście jeszcze parę innych sytuacji, ale generalnie rzecz biorąc jakby dojmującym takim efektem czy ekspresją powinna być pustka. To, co jest najbardziej takie porażające w tej sytuacji tych wielkich głodów, to nie był jedyny,
No tak, oczywiście.
to jest to, że ludzie umierają w milczeniu i w samotności, że właściwie nawet trudno ich zliczyć. I oczywiście Rosjanie fałszowali statystyki, ale tak naprawdę ja myślę, że nigdzie nie jest zapisane, ile osób tam zmarło. Mówi się, spory między historykami dotyczą, czy to było <clears throat> 4, 3,5 miliony, czy 9 milionów. Więc jeżeli 5 milionów ludzi może jakby być niepewne jako ofiary, no to jesteśmy w jakimś takim, już przedsionku piekła.
Mhm. Ta cisza i ta pustka działa jest bardzo porażająca w tym filmie, więc myślę, że to był dobry wybór. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.